Witajcie ponownie. W poprzednim odcinku omawialiśmy sobie termin żywności medycznej. W dzisiejszym opowiemy sobie, dla jakiej grupy osób taka żywność będzie polecana. Dla przypomnienia jednak, żywność medyczna to specjalna kategoria żywności, która będzie wskazana u osób, które z różnych powodów nie są w stanie pokryć swojego pełnego zapotrzebowania na kalorie, białko bądź inne składniki odżywcze. Będą to osoby zagrożone niedożywieniem, na przykład z powodu rozmaitych chorób, bądź już niedożywione. Pierwszą grupą osób, w której preparaty medyczne znajdą zastosowanie, są pacjenci onkologiczni. Ta grupa osób ze względu na sam przebieg choroby, jak również następstwa leczenia, jest narażona, wysoko narażona na rozwój niedożywienia, które zgodnie z aktualnym stanem wiedzy stanowi jeden z głównych czynników powikłań dalszej terapii, również i terapii chirurgicznej. W związku z tym powinniśmy już na starcie tak naprawdę, w momencie postawienia diagnozy choroby nowotworowej, zadbać o to, aby nasz pacjent cechował się dobrym stanem odżywienia. Warto podkreślić, że choć w przebiegu większości chorób nowotworowych zapotrzebowanie na energię nie rośnie zbyt drastycznie, to w przypadku białka jest już zupełnie inaczej. Zapotrzebowanie na ten składnik zdecydowanie jest większe w porównaniu do populacji osób zdrowych. W związku z tym preparaty z kategorii żywności medycznej mogą przydać się w momencie, kiedy chory nie będzie w stanie przyjmować odpowiedniej liczby właśnie tych składników. Tak jak mówiłam, niedożywienie zgodnie z aktualnym stanem wiedzy jest sytuacją, w której pacjenta cechuje znacznie wyższe ryzyko wielu komplikacji, na przykład wydłużenia czasu hospitalizacji, a nawet rehospitalizacji, goją się gorzej rany, pojawiają się odleżyny, pacjent gorzej się czuje, spada jakość jego życia i generalnie dłużej wraca do zdrowia. Dlatego tak ważne jest, aby pamiętać, że istnieje specjalna grupa żywności, która pozwoli Ci sprawniej przejść cały proces leczenia. Kolejną grupą pacjentów, którzy mogą skorzystać z walorów żywności medycznej, są pacjenci neurologiczni. To znaczy pacjenci, u których stwierdzono na przykład chorobę Parkinsona, po udarach mózgu, z afazją. W przebiegu trwania tych chorób bardzo często mamy do czynienia z tak zwaną dysfagią, czyli trudnościami w połykaniu oraz jedzeniu ogółem. Bywa, że pacjent musi przejść na tak zwaną dietę płynną, w której odżywki z kategorii żywności medycznej sprawdzą się rewelacyjnie. Oprócz tego, że dieta płynna bywa tutaj wskazaniem, bywa też, że w niektórych z tych chorób będzie trzeba zadbać o wyższą podaż energii.
Dlaczego? Przykładowo pacjenci z chorobą Parkinsona ze względu na drżenia, które towarzyszą tej chorobie, będą wykazywać większe zapotrzebowanie na kalorie, których nie zawsze będą w stanie dostarczyć z normalnymi, tradycyjnymi pokarmami. Następną grupą pacjentów będą pacjenci z trudno gojącymi się ranami i odleżynami. Ta grupa chorych bardzo często jest niedożywiona z tego względu, że trudno gojące się rany przebiegają na przykład z wysiękami, w których tracimy między innymi właśnie białko. Mamy do czynienia więc z niedożywieniem o charakterze białkowym. Żywność specjalnego przeznaczenia medycznego pozwoli nam uzupełnić proteiny w ilości, jaka będzie wskazana w tej grupie właśnie pacjentów, u których to zapotrzebowanie będzie znacznie wyższe. Pamiętajmy o tym, że białko jest budulcem, dlatego zapewni naszemu choremu szybszy powrót do zdrowia i zagojenie się jego ran, a także i odleżyn. Mówiąc o ranach, mówimy także o pacjentach hospitalizowanych na oddziałach chirurgicznych, którzy po rozmaitych zabiegach będą mieli rany, które też będą musiały się zagoić. W związku z tym w okresie rekonwalescencji preparaty dostarczające zarówno energii, jak i białka będą zdecydowanie najlepszym wyborem. Z żywności medycznej mogą korzystać także diabetycy, osoby z chorobami nerek, wątroby, trzustki. Preparaty z tej kategorii żywności są bowiem dedykowane i modyfikowane pod kątem składu właśnie dla takich osób. Ponieważ jedną z moich ukochanych działek medycyny jest chirurgia bariatryczna, nie mogłabym nie wspomnieć i o tym, że i także w tej grupie pacjentów odżywki z kategorii żywności medycznej sprawdzą się rewelacyjnie. W momencie, gdy pacjent przygotowuje się do operacji, bądź też jest już bezpośrednio po niej, takie preparaty wzmocnią jego organizm i jak również pozwolą mu przetrwać pierwsze dni diety płynnej, która jest rekomendowana przez większość ośrodków zajmujących się chirurgicznym leczeniem otyłości. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zapraszamy do kolejnego odcinka.